Pasta dzwonił do mnie dzisiaj, nie? Że pewien statement y, chcia, chciał, żebym wygłosił w jego imieniu, żeby to wybrzmiało.
Proszę, zacznijmy od tego.
Nie, no ja nie chcę tego robić, bo to jest mocny statement do Arka Tańculi.
Proszę, proszę. Z perspektywy czasu ta fagata ci wyszła na minus?
Teraz, bo mnie w... zaraz serio i przyjadę ci w drzwi na chacie. Ty tworzysz taką narrację, że ja mam jakieś problemy.
Zapraszam.
Nie no, miałem taki cięższy okres, nie? Że dużo imprezowałem, mniej trenowałem.
Lizak, jesteś zawodnikiem, który bije się za darmo, ale mogę ci powiedzieć, że aktualnie masz już zakaz występowania w dwóch federacjach. Ja na razie daję tobie zakaz.
Co on już powiedział, że nigdy nie zawalczysz i póki co na jego wychodzi. Od tamtej pory, jak powiedział, to nie walczyłeś. Tylko miałem cię zapytać, bo ty miałeś, dziś zauważyłem na palcu taką obrączkę różaniec.
Różaniec, różaniec.
Miałem cię o to zapytać. Po prostu jesteś mocno wierzący i ten, nie wiem, ten różaniec odmawiasz, czy to jest jakiś dla ciebie symbol ważny?
Nie, nie ma w tym nic złego, że ktoś stał gdzieś na bramkach.
No nie, no to oczywiście, że tak.
Ja znam księdza, który kiedyś na bramkach stał. Kurde, mi tak na pieniądzach nie zależy, bo ja nie narzekam na brak pieniędzy.